Dzień dobry, moi drodzy, ten film to nie jest fake news ani żaden pic na wody fotomontaż. To jest autentyczna jazda po bezdrożach w Beskidzie Śląskim. Ja musiałem oddać tutaj koledze kółko, ponieważ mnie to już przerosło. A dalsza droga wskazuje na to, że to była bardzo mądra decyzja z mojej strony. Ponieważ mój mózg wysłał do mojej dupy polecenie, że klocek jest w drodze. Niewiele brakowało, żebym to zrobił. Jak widzicie, no warunki są bardzo interesujące. <laughs> Myślę, że jak ludzie to dostaną na swoje komórki, to mi napiszą, że jestem popierdolony. Bo zwykle ja takie filmy to oglądam na YouTube, ale opublikowane przez kogoś. Bo czasami się patrzy z takimi wielkimi oczami, z niedowierzaniem i powstaje takie pytanie, ale jak on to zrobił? Jaką technikę użył, że tak zjechał? Moja przyjaciółka Ania wymyśliła mi taki prezent na urodziny, na jaki bym nigdy nie wpadł. Prędzej spodziewałbym się bezpośredniego wywiadu z naszym orłem Adamem Małyszem, ale nigdy.
To nie byłoby tak ciekawe.
Na pewno byłoby mniej spektakularne. Jedno jest pewne. Ten dzisiejszy dzień zapamiętam do końca życia i podejrzewam, że w wielu moich snach będę widział obraz tej dzisiejszej drogi, raczej tego pięknego bezdroża. O, to jeszcze parę sekund filmu.
Jezu, w dół tu nakręć.
Dobrze, że ta komórka ma system stabilizacji obrazu.
Maria. Marcin.
Nie będę zdziwiony, jak mi potem żołądek podejdzie pod gardło.
Oczywiście szacun dla kolegi za niezwykłe opanowanie i za doświadczenie. Bo to też właśnie jego styl jazdy powoduje, że człowiek mniej jest posrany.
Rozreklamować musimy Marcinka. Jeżeli ktoś ma ochotę.
Ja na pewno opublikuję i polecę tego człowieka każdemu w ciemno.
To musimy dać namiary.
Bo Damy, damy. Naprawdę jest tego wart, bo tak jak mówię, prezent wyśmienity, przede wszystkim jego opanowanie i spokój też robią to, że inni ludzie są opanowani.
Tak, to prawda.
Bo jakby jeszcze tak szef samochodu wpadł w panikę, to już byłoby przejebane jak w ruskim czołgu.
No co powiedziałam, zobaczyłam Marcina. Całe szczęście, że ty, Marcin, jest.